Ty, a co ty taka smutna? Kupiłam nową torebkę, nic mi się tu nie mieści. Te kieszonki są jakieś bezużyteczne w ogóle, nie wiem, kto to zaprojektował. Nic teraz nie mogę przy sobie nosić. <laughs> Ty, no to przydałaby ci się tam dobra wypraska. Jak w planszówkach? To one faktycznie są fajne takie. No właśnie nie we wszystkich. Porozmawiajmy sobie o słabych wypraskach. Cześć, z tej strony Amator Planszówek i dzisiaj porozmawiamy sobie o wypraskach, czyli kolejna topka, na którą nikt nie czekał, nikt jej nie chciał i być może nikt nie będzie nią zainteresowany, ale mamy kolejny temat, żeby sobie ze sobą razem podyskutować i podyskutujemy sobie właśnie o wypraskach, a w zasadzie o nieudanych pomysłach projektantów wyprasek na przykładzie pięciu najgorszych wyprasek, jakie mam w swojej kolekcji. No nie do końca może mojej kolekcji, bo jedna gra akurat będzie pożyczoną, ale tak długo już u mnie leży, że czemu by sobie jej nie wrzucić do materiału, tym bardziej, że bardzo dobrze pokazuje to, na co będę chciał ponarzekać. No to bez przedłużania. Top pięć moich najgorszych wyprasek w kolekcji. A zaczynamy od Pradawnego Lasu, czyli jedna z nowości, które się pojawiły końcem zeszłego roku. Gra, którą recenzowałem na moim kanale. Gra, która w kategorii tytułów rodzinnych naprawdę mi się podoba i spełnia swoją funkcję idealnie. Jest to doskonały tytuł, żeby nauczyć czegoś nowych graczy, młodszych graczy, wprowadzić ich w świat strategii, ale dzisiaj rozmawiamy sobie o wypraskach i standardzik, duże elementy leżą sobie na górze gry, tu nie ma nic odkrywczego, natomiast wypraska. Co my tutaj mamy i dlaczego mnie to wkurza? Mamy tutaj po prostu poskładaną tekturę ułożoną w rynienki i teraz tak. Właśnie ten pomysł tekturowych wyprasek, które często są ułożone totalnie z czapy. No nie wiem, co autorzy mają na myśli. Tu jeszcze jakoś te elementy wszystkie powchodziły, ale powchodziły, ponieważ są odpowiednio posegregowane w woreczkach strunowych. Natomiast z drugiej strony Wkładanie tych gotowych elementów do tekturki. No tutaj na początku za pierwszym razem jak będziecie to chować, to musicie się sporo nagłówkować, jak je włożyć, w jaki sposób je wkładać, żeby później sobie ich nie zniszczyć, czy to tymi planszetkami przykładając, czy to po prostu, żeby wam weszły. Wszystko to jakieś takie nieintuicyjne i moim zdaniem niestety słabe, a szkoda, bo przy grze, która jest tak ładnie wykonana jak Pradawny Las, no to to tekturowe wnętrze trąci straszną myszką. Tym bardziej, że patrzcie, tu mamy w ogóle jakiś taki dzyndzel odstający, który jest nie wiadomo po co tak na dobrą sprawę, po prostu jest, niby tu można wkładać jakieś elementy, żeby się lepiej trzymały czy coś, ale wszystko to takie jakieś nie za bardzo. Dlatego pierwsze miejsce na mojej liście to Pradawny Las ze względu na tą tekturową, nawet to nie jest wypraska, za to tekturowe wnętrze pudełka, które bardzo często tylko przeszkadza, a nie pomaga. Szkoda. Natomiast zerknijmy sobie na kolejny tytuł na moim liście, którym jest Catan. Za tę grę to mi się na kanale oberwały już nie raz przez mój filmik, dlaczego Catan nie jest dobrą grą. No cóż, mam wrażenie, że nie wszyscy tam to oglądali dokładnie, ale pojechać w komentarzach to mi można. Natomiast tam się toczą bardzo ciekawe dyskusje, zapraszam gorąco. Co do Catanu, to tu jest, słyszeliście jak haratło? Tu jest kolejny problem wyprasek. Wypraski, które są zaprojektowane ciekawie, które pozornie mają wszystko, co powinna mieć w sobie dobra wypraska. Mamy tutaj yy, kieszonki na każdy element. Mamy tutaj podstawki, które wyciągamy do gry. To też jest rewelacyjne. Spójrzcie, jak to wygląda. Proszę bardzo. I co my tutaj mamy? Mamy tutaj dużą kieszeń na plastikowe elementy w różnych kolorach. I te elementy, jak kładziemy pudełko pionowo, to bardzo często znajdują się na różnych miejscach i się po prostu mieszają. Oczywiście można w różny sposób te tekturki to poukładać, żeby spróbować zminimalizować ten efekt, ale to i tak, powiedzmy sobie szczerze, się, się tak samo jak miejsca na żetoniki. Te żetony po prostu gonią po całym pudle. Jak widzicie tutaj kafelki są już w złym miejscu. Mamy podstawki na nasze karty.
I tu też może się zdarzyć, że te karty po prostu Wam wylecą, pofruwają sobie po wszystkim. Dlaczego? Mamy tu bardzo ciekawie za, zaprojektowaną wypraskę, ale niestety ona nie dochodzi nam do szczytu pudła, przez co wszystko się miesza. Na... Powiem Wam szczerze, nie widziałem, jak wygląda nowiutki egzemplarz Catanu i jakie tekturki nam zostają, bo być może można podłożyć sobie tekturki, żeby podnieść całą wypraskę, ale wtedy też nam pozostaje ten element kart, które po prostu mogą sobie polatać po całym pudełku. Szkoda, bo gdyby to było troszkę lepiej przemyślane, troszkę to jakoś szczelniej poukładane, to to wszystko działałoby fantastycznie. A tak, to wypraska w Catanie, podobnie jak sam Catan, jest dla mnie tylko wersją demo tego, jak to mogło wyglądać. Lecimy dalej. Kolejna gra pod względem wypraski zwyczajnie mnie rozbawiła. A dlaczego? Już Wam pokazuję, bo tą grą jest Park Niedźwiedzi. I tu jestem pełen podziwu dla poczucia humoru wydawcy. Nie wiem, co tu się wydarzyło podczas projektowania, ale no tak, plansza luzem, tak to zazwyczaj w grach bywa. Wszystkie elementy wyglądają o tak. Masa woreczków strunowych wrzuconych do pudełka. I teraz powiecie, ej, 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 chwila, ty, amator, ale gdzie tu jest jakaś wypraska? No właśnie, być może nawet jej nie zauważyliście, chociaż instrukcja nam bardzo jasno mówi o tym, gdzie ona jest, jaka ona jest i jak ją trzeba sobie złożyć. A jak ją trzeba złożyć? <laughs> Proszę bardzo, to jest nasza wypraska. <laughs> Mamy tutaj elementy, które składamy ze sobą w taki dziwny sposób. Teraz nie wiem, czy to dokładnie odtworzę, bo yy, cały ja nie wiem, gdzie mam element instrukcji do tego. Chwilunia, to było bodajże tak się wkładało. Nie tak. No musiałem sobie sprawdzić na internecie, jak to się w ogóle składało, bo gdzieś zgubiłem kartkę z tego, jak to tą piękną, wspaniałą wypraskę się montuje. Jak to wygląda? Tak. Mamy oto trzy tekturowe elementy, które musimy złożyć w taki średnio intuicyjny sposób, po to, żeby je umieścić w pudełku. Tworzą nam trójkąty, które nijak się mają do tego, jak można by tu chować elementy. Zauważę tylko, że mamy dużo elementów na przykład prostokątnych, które jak tu włożymy, to zostanie nam masa niewykorzystanej przestrzeni i to jest jakaś kpina. Naprawdę nie wiem, kto projektując tę grę wymyślił sobie, że świetnym pomysłem będzie zrobienie czegoś takiego. Naprawdę tą tekturę można było przeznaczyć na co innego, na przykład na stworzenie, nie wiem, dodatkowych kostek, czy tam jakby zebrać ze wszystkich egzemplarzy te yy, tektury, całe szablony, które były zużyte do wycięcia tych paździerzy, no to podejrzewam, że dałoby się z tego wszystkiego, z tego papieru złożyć dobre parę tysięcy dodatkowych <laughs> egzemplarzy gry, nie? E, tego nie używam, zostawiłem sobie na pamiątkę w tym pudełku, żeby od czasu do czasu się pośmiać z tego, jak wygląda wypraska w parku Niedźwiedzi. Więc tak, wszelkiego rodzaju takie elementy, które musimy sobie sami poskładać w grze właśnie z takich tekturek, w jakiś głupi sposób ułożyć w pudełku są moim zdaniem bez sensu. To by było dużo lepsze, dużo lepsze, jakby to było po prostu pusto. I tyle. Tym bardziej, że no wszystkie elementy, które są w tej grze, to w zasadzie całkiem szczelnie wypełniają pudełko. Tutaj też tak bonusowo można by się przyczepić przy temacie słabych wyprasek do wszystkich tych gier, które nie mają w ogóle wyprasek, ale tych gier, które mają pudło szafę, a w środku jedna trzecia jest tylko zajęta, a reszta to powietrze. No, drodzy wydawcy, dajcie mniejsze pudełko, będzie to lepiej wyglądało. Natomiast jeżeli mamy grę tak solidnie wypchaną elementami, to odpuśćcie sobie jakieś tekturki do układania, bo wygląda to trochę, no, <laughs> żenująco. A teraz przejdźmy do wyprasek, które w zasadzie mi się podobały. Dwa pierwsze miejsca na tej liście. To są tytuły, które mają wypraski, nad którymi widać, że ktoś przysiedział, ktoś pokombinował, ale gdzieś w którymś miejscu zakradły się pewne problemy i małe błędy. Zacznijmy od serii Timeline. Timeline, czyli malutkie karcianki, w których budujemy linię czasu. I to są naprawdę dobre gry. Póki się nie nauczymy wszystkich dat perfekt, to one są naprawdę świetne i u nas bardzo często trafiały na stół. A tu wam je pokazuję, dlatego że ich wypraski to z jednej strony jest coś fantastycznego, a z drugiej strony mała porażka, bo no właśnie. Jak to wygląda? To są wypraski, które są, nie wiem jak to się fachowo nazywa, w rajdach samochodowych, wyścigach, jak mamy z tworzywa deskę i jest pokryta takim jakby zamszykiem, to to jest flokowanie. Nie wiem jak tutaj to się nazywa, ale to mamy taką przyjemną, mięciutką wypraskę z miejscem na dwie talie kart. Talia kart jest w tej grze jedna, ale to sobie ją dzielimy po to, żeby wszystkie nam się bardzo ładnie zmieściły. I wygląda to świetnie, to estetycznie wygląda fantastycznie. Karty mamy ułożone, mają swoje miejsce, idealnie pasują do tej wypraski, więc powiecie, ale w czym problem? No pierwszy widzieliście przed chwilą, jak tylko otworzyłem grę, nie przychylając jej spe- specjalnie mocno, była mniej więcej tak przechylona, no to dużo kart wypadło. Dlaczego? Jak nałożymy puszeczkę, to mamy tutaj dar przestrzeni, czyli wypraska nie styka się z wiekiem pudełka, więc te karty stąd po prostu wypadają i się wesoło mieszają. I ja miałem w tych grach włożone pianki takie pod panele, które idą. I to troszkę naprawiało problem, bo trzymało te karty, ale gdzieś tu jakoś ostatnio przy przetasowaniach je zgubiłem, muszę sobie włożyć nowe. Wtedy dajemy jakiś element, on dociska i jest w miarę ok. Natomiast tak, to jest pierwszy problem. Drugi problem, tu mamy do czynienia z grą karcianą, którą wydaje Rebel. Rebel sprzedaje koszulki do tych gier. Te koszulki pasują idealnie na karty, ale karty w koszulkach stają się ciut, po pierwsze, szersze i dłuższe, a po drugie talia zajmuje więcej. Więc jak zakoszulkujecie te karty, to już ich do tych wyprasek nie włożycie. Takie niby małe, ale poważne faux pas. Szkoda, bo tak na pierwszy rzut oka to te wypraski wyglądają fantastycznie. Fantastycznie. Wygląda też wypraska w ostatniej grze, którą wam pokażę i przy pierwszym jej otwarciu byłem wow, ale świetne, jak to mi się podoba. Kakao. Ileż razy ja to wam na tym kanale polecałem kakao. Tak, to jest jedna z moich ulubionych gier rodzinnych, to jest moim zdaniem jedna z najlepszych gier familijnych wprowadzających graczy w świat planszówek. Mamy tutaj kafelki, które dokładamy tak troszkę niby jak w Carcassonne, ale tak naprawdę nie mają tu nic wspólnego z Carcassonne, bo tutaj budujemy dżunglę, w której zbieramy kakao. To kakao w tej dżungli też sprzedajemy i zarabiamy. Zarabiamy też na inne sposoby. I jest tu, jak na to jak prosta jest ta gra, to jest to naprawdę masa, ale to masa fantastycznych mechanik, które pozwalają nam nieźle kombinować. I wypraska w tej grze, no pierwszy raz jak ją otworzyłem, to się w niej po prostu zakochałem. Dlaczego? Już wam to pokazuję. To wyjaśnię za chwilkę.
To też. <laughs> Spójrzcie sobie na to. Mamy tutaj miejsce na planszetki graczy, miejsce na kafle graczy, miejsce na kafle dżungli ogólnie. Otwórzmy sobie. I teraz tak, mamy tutaj miejsce na mepelki każdego z graczy, na żetony bóstw, na monety w odpowiednich walutach, na kakao i ja tu mam też włożoną czekoladę z dodatku czekolada. No to w czym jest problem? Powiecie, no o co tutaj chodzi? Przyjrzyjcie się tej bestii, co ona tutaj ma. Takie fantastyczne wypustki, które wiecie co? One dochodzą do wieka pudełka. No to pomyślicie sobie, no kurczę, no to wypraska dochodzi do wieka pudełka. No tak, ale ten środek nie dochodzi, nie? Więc ponownie dostajemy dar przestrzeni, w którym mamy tu dużą lukę między pudełkiem a tą piękną wypraską, która naprawdę no, jest zaprojektowana fantastycznie, ale przez to, że tu jest uniesiona, a nie jest cała podniesiona, to jak tylko grę zamkniemy, postawimy w pionie, to tu jest Armagedon. Wnętrze pudełka wygląda tak, jakby tam się zakradł ten gościu, nie? To jest po prostu wszystko rozpierniczone, wszystko pomieszane i to jest po prostu rzeźnia. Nie wiem, kto wymyślił, żeby w taki sposób zaprojektować tą wypraskę. Mam pewien pomysł, jak to mogło wyglądać, ale o tym wam nie powiem, zostawię go dla siebie. Natomiast, no jak, dlaczego? Czy to nie mogło być na równi? Co tam się wydarzyło? I ja stosuję sobie taką pianeczkę, która przyszła w pudełku, nie pamiętam już z czym, jakimś sprzętem pewnie, czy z czymś. Więc taki kawałek sobie uciąłem i wkładam go w ten sposób, że po zamknięciu pudełka dociskał elementy, przede wszystkim nasze planszetki graczy. Dzięki temu to wszystko nie wysuwa się, nie lata, chociaż i tak czasami się zdarzy, że jakieś kakałko gdzieś tam przeskoczy. Po y, tym jak trafiły do mnie dodatki, to w pudełku głównym noszę, znaczy noszę, mam wrzucone też elementy z rozszerzenia czekolada, one tu idealnie pasują. Yy, niestety nie mam tu elementów z rozszerzenia diamenty, ponieważ ktoś by mógł powiedzieć, no to miejsce zostało po to, żeby sobie włożyć elementy z dodatków. No nie, wagonika z diamentów tu nie włożymy z diamentami złożonego, a cały czas go składać i rozkładać, to zaraz nam się ta papierowa konstrukcja cała rozpierniczy. Więc weszły mi tu elementy tylko z jednego dodatku. I to jest prawdziwy ból, bo wypraska w kakao, widać, że ktoś nad nią przysiedział, ktoś to doskonale zaprojektował te wszystkie elementy, po czym chyba ktoś inny mu to spierdzielił. Nie wiem, czy jeszcze przez stażystów przeszła ta gra, czy o co chodzi, ale no tak to wyglądać nie powinno. Szkoda.
No a jak już mówimy o tych zepsutych wypraskach, to czy można jakoś sobie to naprawić? No w zasadzie tak. Po pierwsze, co pokazałem Wam tą piankę. Ja sobie w niektórych grach właśnie robię takie przyciski, które mi dociskają elementy w wypraskach do wieka pudełka. Dzięki temu wszystko tam nie goni, więc to jest dobre. Drugi taki tip to w wielu grach, w których mamy tekturowe żetony do wyciskania, zostają nam te szablony tekturowe, z których wyciskaliśmy, które w sumie też chyba są wypraskami, ale to tam. Te elementy wsadzamy sobie pod plastikową wypraskę do pudełka, dzięki czemu ona nam się unosi i wszystko jest tak, jak powinno być. Oczywiście, o ile projektanci danej gry o tym pomyśleli, a w zasadzie opakowania do gry, a nie gry, o tym pomyśleli i nie spitolili wypraski tak wzorcowo jak w kakao. Następną rzeczą, po jaką możemy sięgnąć, są inserty. Na rynku znajdziemy dużo insertów, które możemy zakupić i dzięki temu cieszyć się elementami, które zostały zaprojektowane przez kogoś, kto przysiedział nad tematem, potestował, sprawdził i są inserty, które po prostu te oryginalne wywalamy z pudełka, wsadzamy te, czy to drewniane, czy plastikowe, czy wykonane z pianek. One tam też ułatwiają rozgrywkę, mamy posegregowane elementy, wszystko zależy od modelu i tak dalej. No ale tu musicie wiedzieć, że cena no, jest odpowiednia. Możecie sobie zrobić taki insercik sami, jeżeli lubicie majsterkować. I ja tu mam... Ło, panie, ale głęboko. Ja tu mam Carcassonne. Na moim blogu wam kiedyś opisywałem, jak nie robić insertu i to jest właśnie ten insert, którego no spaprałem wzorcowo. Jak on wygląda? To jest z takiej pianki pod y, panele podłogowe. Wykonałem sobie tutaj rynienki na kafelki, kafelki z gry podstawowej, kafelki z dodatków i takie koszyczki na pionki, które przed rozgrywką wykładam. Każdy sobie dobiera swój kolor, potem chowamy. I tak, no niby funkcję to swoją spełnia, ale po pierwsze to jest yy, brzydkie, bo mi wizualnie nie wyszło. Ta zielona pianka, no nie wiem, na czym skończyłem. Zaś musiałem przerwać, ale dobra. Ten insert, ta pianka zielona, no nie wygląda najpiękniej i też problemy przy tym są takie, że ona jest dość sztywna, więc jeżeli coś sobie źle chycicie, może wam pęknąć. Tak samo ja używałem kleju, bodajże tam kropelka superglue, te, ten gatunek. No wyszło to jak wyszło, on jest trochę za twardy na to. Wszystko opisuję na swoim blogu. Jak będę pamiętał, to wrzucę wam link do tego, jak to się wykonywało. Natomiast można również sięgnąć po elementy drukowane trzy D. Takie ostatnio też się stały bardzo popularne. Można sobie kupić do różnych gier takie elementy. Ja ostatnio od kolegi Michała dostałem właśnie takie to cudeńka. Proszę bardzo, jak to wygląda. O, takie elementy. One możemy sobie zakupić dopasowane do konkretnych gier, bądź jakieś uniwersalne podajniki na karty, czy coś grunt, że rozmiarami dopasować. I wtedy wypełniamy sobie grę takimi właśnie elemencikami. I ja tu muszę jeszcze dopracować to, jak to powciskać do pudełka, żeby wszystko było takie, jak być powinno. Natomiast jest to też rozwiązanie, ale jeżeli nie posiadacie sami drukarki trzy D, no to musicie się liczyć z tym, że niektórzy sprzedawcy za niektóre elementy dość słono sobie liczą. Dlatego ja Wam osobiście polecam obejść temat wyprasek takim oto sposobem, a mianowicie uniwersalne, idealne na każdą okazję. Nie, nie pudełka z carcassonne, ale woreczki strunowe i organizery, które zakupicie w praktycznie każdym dużym markecie, nie tylko w budowlanym czy sklepie dla majsterkowiczów. Takie organizery mają różne kształty, różne wnętrza, możecie je dostosowywać. Ten akurat konkretny, który tu Wam pokazuję, nie mam tu wszystkich przegródek od niego, ale możecie sobie dostosowywać rozmiar tutaj kieszonek w środku, więc dzięki temu możecie naprawdę dużo elementów pomieścić w grach, nie będą Wam one gonić, a przy tym możecie je też użyć przy rozgrywce. One Wam pomogą. Tutaj, dlaczego kartonik z carcassonne, bo jest cały wypchany woreczkami strunowymi w różnych rozmiarach, więc jaka gra do mnie nie trafi, to zawsze się ją da jakoś zaworeczkować. Co widzieliście na przykład w przypadku tych gier, które Wam pokazałem, woreczków strunowych tam nie brakowało. Tu jeszcze jak przy okazji jestem, to taki mały tipik, jak szukacie czegoś na małe elementy już do samej rozgrywki, polecam silikonowe foremki. Też możecie sobie wyposażyć wasze gry w takie to gadżeciki, wrzucacie do tego kolorowe kosteczki produkcji, waluty czy cokolwiek i one też robią robotę. No i w zasadzie to będzie chyba tyle, co mam wam do opowiedzenia o wypraskach. Czy ta topka jest mocno naciągana? Pewnie tak, ale chodzi mi o to, żeby poruszyć dyskusję. Dajcie mi znać w komentarzach, w jakich grach wypraski was zawiodły, co was wkurza w wypraskach, jakie błędy projektantów widzicie, o czym tu zapomniałem, na co chcecie ponarzekać. To jest ten moment, kiedy możecie wylać w komentarzach swoje żale, bo jestem strasznie ciekawy, Które gry mają totalnie skopane i spartaczone wypraski? Spoko, zrobię wam jeszcze za jakiś czas materiał o tych najlepszych w mojej kolekcji i tam sobie też poopowiadamy o dobrych pomysłach, natomiast dzisiaj wszyscy razem narzekamy, bo to kochamy. Ha! I tak, możecie mi zaś pojechać za Catan, nie ma sprawy. <laughs> No, tak na poważnie. Dzięki, że obejrzeliście ten film, dzięki, że ze mną byliście i co mogę powiedzieć więcej? Jeżeli wam się podobał ten materiał, pamiętajcie zostawić łapkę w górę, a jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybować mój kanał. Dzięki temu wspieracie moją pracę i dajecie mi kopa do kręcenia kolejnych takich materiałów. No a wspieracie mnie też sprawdzając oferty na Ceneo, gier, które wam tutaj pokazuję. Oferty zawsze są wrzucone w opisie, więc możecie sobie tam rzucić okiem. Zapraszam do klikania, oglądania i oczywiście grania. Przede wszystkim grania, bo o to tutaj chodzi. Razem z wami próbuję zarazić innych planszówkowym hobby. No to jeszcze raz, dzięki wielkie, że ze mną jesteście i do zobaczenia. Cześć! Panie prezesie, napotkaliśmy drobne problemy przy projektowaniu wypraski do kakao gry tej. Stworzyliśmy element, w sensie wypraskę do kakao, do którego pasują wszystkie komponenty gry. Niestety dopiero później otrzymaliśmy pudełko, które no jest troszeczkę wyższe, bo zostało dostosowane do ogólnych standardów, że na półkach graczy dobrze wyglądało.
I co my teraz możemy z tym zrobić?
No, mamy kilka pomysłów. Jednym z nich jest podniesienie, w sensie zwiększenie wysokości wypraski. Możemy również po podniesieniu y, przeprojektować wszystko tak, żeby wnęki w wyprasce pasowały do uzupełnienia o przyszłe dodatki.
Albo możemy również dodać elementy dla piątego gracza, prawda?
I tak, to również może być dobry pomysł.
Tak, tak, bardzo dobrze rozumiem, o co wam chodzi, ale mam alternatywne rozwiązanie. Podnieśmy tylko krańce wypraski, żeby dotknęła pudełka. Szybciutko, bez problemu, to będzie znacznie lepsze rozwiązanie.
No tak, tak, ale czy to nie będzie tak troszeczkę pozbawione sensu?
W innym wypadku będziemy musieli stworzyć nowe matryce dla wyprasek, a to są koszta.
No tak, ale tu też będziemy...
Moje rozwiązanie, co ważne, będzie mniej czasochłonne.
Ale elementy chyba będą wypadać ze swoich miejsc.
Nie, nie, moi kochani, źle na to patrzycie. Gracze otrzymają dar przestrzeni. Będą mogli sobie w to miejsce włożyć cokolwiek zechcą, cokolwiek im tam tylko wejdzie. Ewentualnie mogą trzymać pudełka poziomo, prawda? To też jest rozwiązanie. Zresztą tak sobie teraz myślę, ta luka będzie doskonałym miejscem, żeby tam przechowywać ulotki.
Jakie ulotki?
No takie ulotki na ulicach, co rozdają, wrzucają do skrzynek, prawda? Wszyscy to gromadzą, a potem wyrzucają albo wyrzucają od razu.
A teraz będą mogli sobie włożyć do pudełka z kakao. Włożą sobie odpowiednią ilość i kiedy zgromadzą odpowiednią ilość, to co? To wtedy elementy nie będą goniły. Proszę bardzo. Można powiedzieć, że działamy proelo-, proekologicznie. Rozwiązaliśmy problem wyrzucanych ulotek. Czyż to nie jest fantastyczne? Musimy to dodać do naszej polityki marketingowej. Działania proekologiczne firmy, problem ulotek rozwiązany, gra kakao, nowa rewolucja. Tylko my działamy tak nieszablonowo. To jest to. W zasadzie to za takie postępowanie chyba się jakaś nagroda należy. Panie Zosiu, proszę sprawdzić, jakie w tym roku nagrody proekologiczne tam zieloni rozdają i proszę nas do czegoś zgłosić. Do czegokolwiek, wyjaśnię troszkę później.
Panie prezesie, ja nie wiem, czy to tak do końca będzie działać.
To już proszę zostawić działowi marketingu i P R. Więc wszystko ustalone. Podnosicie boczki i rozpoczynamy fantastyczną akcję marketingową. Ratujemy świat z kakao. To będzie prawdziwy hit.
E, dobrze.
Musicie myśleć nieszablonowo. Tak się do czegoś dochodzi, tak się tworzy przyszłość ludzkości. O, przepraszam, dzwoni moja ma-, y, to znaczy prezes zarządu dzwoni, prezes zarządu. <laughs> Dziękuję wam, możecie iść.